Patrz, Zdzisiek, patrz, Zdzisiek, idzie tyn, dej 2 złote, dej 2 złote. Dobry. Dej piōntaka. A co to? Inflacja już dopadła nawet żuli? Niy zbiyrōm na alkohol. Dej piōntaka. A masz pisemne pozwolenie Ministerstwa Finansów o prowadzenie zbiórek finansowych? Nikt mi niy ufo. Zdzisiek, a ty wierzysz w ufo? A nie słyszałeś o tych zielonych ludzikach, co wylądowały na Krymie 10 lat temu?